Raz, dwa, trzy, cztery. Dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
Krasnoludki! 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 Krasnoludki!
No, dzieci były bardzo zaangażowane w pracę. Myślę, że świetnie się bawiły i chyba cała impreza sympatycznie i mile będzie wspominana przez nas wszystkich, przez grupę i również przez opiekunów, którzy tutaj ze mną przybyli.
Nasza szkoła chętnie bierze udział właśnie w te, tego typu inicjatywach, które kształcą takie zdolności manualne, artystyczne dzieci. Staramy się właśnie z koleżankami z dziewiątki, z nauczycielkami aktywizować je jak, jak najmocniej, jak, naj, jak najbardziej się da.
Mamy w tym roku całą masę atrakcji. Przed chwilą zakończył się konkurs dekorowania domków przez szkoły podstawowe, przedszkola, a także szkoły ponadpodstawowe. Wybraliśmy laureatów. Cały czas jeszcze tutaj mamy warsztaty z gliny, mamy strefę dla dzieci, mamy dekorowanie krasnalowych domków czy budowanie krasnalowego ogródka, działają punkty ze specjalnymi słodyczami. Natomiast jutro, czyli w sobotę drugiego dnia, będzie oprócz tego, że gra miejska dla dorosłych, to jeszcze także osiem krasnalowych przystanków pełnych atrakcji. Iluzjoniści, sztudlarze, pokazy freestylu, piłki nożnej, naprawdę cała masa atrakcji.
Krasnal hipster jest oskarżony o kradzież kluczy do miasta. Jestem niewinny!
Mówią, kto pyta, nie błądzi. Ale jakże oni mają nie błądzić, skoro pytają nie o to, co trzeba?
Czas to pieniądz, moi drodzy! Najważniejsze w życiu są pieniądze!
Coś mi się wydaje, że ten bankier z sobą coś kombinują, ale z drugiej strony niby, niby są kryci, bo mają jakieś tam alibi.
Dokładnie. Przede wszystkim Alibi.
I to tak,
Ale to alibi, bo niby żona.
No tutaj...
A żona, żon, żony kłamią.
Wydaje nam się, że generalnie za wszystkim może stać brat hipsterka, czyli z, Zawistek, i że on nakręca całą akcję.
Zawistek.
Klucze według nas ukradł Zawistek, który zawsze był w cieniu brata, zawsze był zazdrosny.
Generalnie to się uśmiałyśmy po prostu na maksa.
Świetnie.
I najlepszy był bankier. Bankier po prostu wymiata. To jak, to jak on właśnie przedstawił tę zagadkę, to po prostu mistrzostwo świata, naprawdę.
Zajęliśmy pierwsze miejsce.
Pierwsze miejsce. Jesteśmy super ucieszeni. Genialne nagrody.
Tam było widać, jak się cieszyliśmy.
Gra, zabawa była świetna. Żeśmy się zastanawiali, czy przypadkiem żeśmy nie przekombinowali z odpowiedzią.
Okazało się, że nie.
Okazuje się, że dobrze.